Halo, halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I taka szybka i w ogóle informacja, w sumie od teraz, od tego właśnie odcinka zaczynam numerować każdy odcinek z Fortnite'a. Dlaczego? Nie wiem, uznałem, że tak po prostu będzie lepiej, żeby każdy odcinek miał swój numer. A ogólnie to są jakby takie były szumy w tle, ale to mój wiatrak chodzi, bo dzisiaj jest dobre 30 stopni. I się nie da, a jeszcze mam, ja w ogóle jeszcze mieszkam na poddaszu. Dlatego to już w ogóle jest tragedia. A dzisiaj po prostu taki szybki challenge. Tylko zielone bronie challenge. Pomyślałem, że takie challenge też muszą się pojawiać na moim kanale. I tak to właśnie będzie. Dzisiaj będzie odcinek właśnie z tylko zielone bronie challenge. Dlaczego akurat zielone? Bo to nie jest ani zbyt łatwe, ani zbyt trudne. Myślę, że na pewno łatwiej zdobyć broń niebieską niż zieloną. Z takiego powodu, że niebieską broń można po prostu od razu polecieć na przykład na słodkie skrzyżowania, zabić bota dowolną bronią, bo to nie jest jakby, bo to nie jest skill. I po prostu sobie zdobyć, albo nawet skillofować tego bota, strażnika, czy jak to tam w ogóle się mówi, i już ma się po prostu broń niebieską. Dlatego myślę, że po prostu będzie łatwiej zdobyć, że się trudniej będzie właśnie zdobyć broń zieloną, dlatego w dzisiejszym odcinku robimy challenge, tylko zielone bronie challenge. W następnym odcinku może będzie inny challenge, może po prostu będzie to zwykły odcinek z Fortnite'a. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach. A już nie przedłużam, po prostu już skaczę z tego busa. Nie mam pojęcia gdzie, w ogóle tu już to tu mnie nie było. Tutaj mnie nie było. Na cichej w tym miejscu. Ale dobra. Polecimy sobie. Na pewno nie lecę na Tiltedy, bo tam nie ma <laughs> broni. Co? Polecę... Nie wiem, na... Sorry, na kamieniste. Tam może coś znajdę. Możliwe. Daję sobie z trzy próby. Trzy próby. Albo dwie próby. Po prostu muszę albo wygrać, albo być w top 5, żeby challenge się zaliczył. Dlatego, okej, mamy już tutaj zieloną broń. Mamy dwie zielone bronie, chłop mi zajął.
Dobra. Bierzemy dwie zielone bronie. Okej, no to już w sumie wiem, gdzie latać. Będę latał po prostu tylko tutaj. Aha, nie ma skrzyneczki, więc dzisiaj jest, ale nie ma. Rozumiem. I dwóch jest. Dobra, czy co ja idę? Stąd idę. Się muszę iść nawet stąd. Jaki mamy lód, jakikolwiek mamy lód, co mnie cieszy. Dead, dobra. Przecież ja to wygram w pierwszej rundzie, ja przecież ja to zrobię. Ej, dobra, jednak chyba się pomyliłem! Zginąłem jednak, ale często wypadają te bronie zielone. W sensie naprawdę kiedyś wypadało mniej tych broni zielonych. Naprawdę, ale okej. Albo dużo, no nie wiem. Się wypadało, czaj, no. Albo ja mam jakieś zaćmienie mózgu, albo nie wiem, o co chodzi. Ale mi się wypadało, że tych zielonych broni ogólnie jest mniej. Że więcej jest na przykład szarych. I tyle, w sensie, że więcej jest szarych i właśnie niebieskich, a tu się okazuje, że wszystkie bronie, które właśnie ja widziałem, to były właśnie zielone, ale okej, no trudno się mówi. Mówi się trudno, a my się już widzimy w kolejnej gierce, o tak o. Okej, a więc jesteśmy już w kolejnej gierce. Pierwsza gra zajęła nam 5 sekund i w ogóle sorry, że się jąkam, ale język mi się ogólnie plącze już od kilku dni, nie wiem, czemu tak się dzieje ogólnie, ale okej, mniejsza. Polecimy sobie, okej, na jaskinię. Jestem totalnie rip, bo ja totalnie tej jaskini nienawidzę, w sensie tam nie wiem, co tam się w ogóle dzieje w tej jaskini, byłem tam może 3 razy. Albo nie, dobra, byłem tam może 4 razy, 4-5 razy tam byłem, nie więcej, ja tam w ogóle nie latam, więc jestem ogólnie rip. Od razu ja zdychnę. <laughs> Więc będzie ogólnie ciekawie. Co to jest? Fajne światło. A, okej, no to od tego to jest światło. Dobra. Nie wnikam. Mam tutaj szarą broń. Najlepiej, żeby była od razu broń szara. Czekajcie, tutaj mamy beczunię.
Będzie gorzej, jak ja tego challenge'u nie zaliczę. To po prostu będzie tragedia. Ale nie no, chyba zaliczę. Okej, mamy też pompę, więc raczej zaliczę, mam nadzieję. Okej, mamy typa w kulce ogólnie. Więc no nie, no nie za ciekawie. Nie za ciekawie jakoś zbytnio. Błagam, daj coś zielonego, no. Zapomniałem jeszcze w ogóle powiedzieć, że leczenie dowolne jest. Zapomniałem. Mamy i tak w sumie zielone, więc okej, mamy teraz Demera. A gdzie jest ten typ w kulce? On mnie zastanawia, gdzie jest ten typ w kulce? Okej, mam tutaj broń, okej. Jeszcze takie rzeczy na przykład jak te granaty, te uderzeniowe czy coś też można to brać, bo tym się typa nie zabija raczej. Więc też można brać. A okej, tu mamy na przykład takie coś, więc tu sobie wezmę. I szukamy tego typa w kulce, bo coś tak czuję, że on mnie tak w sumie zabije zaraz. Okej, tu mamy port. Z tego portu też ogólnie skorzystam. W sumie nie wiem po co. Ale dobra. Tutaj raczej już nic nie znajdę, ale tu mam taki naprawdę w miarę grywalny. To nie jest ani szare, to nie jest ani nic po prostu takiego mega słabego. Mamy jeszcze to, ale okej. Dobra, ja tego brał nie będę. Idziemy sobie po kulkę. Czekajcie. Po kulkę i idziemy na jakąś inną miejscówkę, żeby też coś się działo. Żeby odcinek był ciekawy. Okej, mam tutaj karabin snajperski. Ja bym sobie kupił, ale no kupić zbytnio nie mogę, bo już tym można zabić gracza. I człowieka, czekajcie, jak się stąd wychodzi. Właśnie dlatego tego nienawidzę, bo nawet nie wiem, jak się stąd w ogóle wychodzi. Czekajcie, chyba tam się idzie, no nie wiem. Okej, więc mam tutaj kuleczkę i sobie tą kuleczką polecimy. W sumie nawet możemy na kamieniste, po prostu byleby do strefy. Okej, nokautem sobie po prostu polecimy, bo jest szybciej i lepiej. Jeszcze może jakiegoś typa spotkamy, po drodze tego zabijemy. Mam nadzieję, że go zabijemy. No właśnie, wykrakałem. Jest typ. I nie, co on w ogóle tutaj robi, ani planuje, więc do spania, kurde, zaraz ja będę spał chyba. Bez kitu. Dobra, tutaj się robi akurat nieciekawie zbytnio.
Nie podjeżdża? Dobra, ja go podjadę. Ale wyrwał! O Jezu. No teraz to ja żebym wyrwał, ale jak ten ty w ogóle wyrwał, jakie to było cudowne. O Boże. Co ja robię? Co ja robię? Nie, to ja nie mam pytań, bez kitu. Zginąłem, bo się potką leczę. Ja nie mogę, nie zauważyłem tej ściany. Ty, bo to już chyba koniec jest, nie? Bez kitu. Ty, bo ja zapomniałem, ile ten. To jest pierwsza, czy to jest druga? Zaraz zobaczę, bo nie wiem, czy to jest Boże, czy to jest druga, czy to jest trzecia ogólnie, sorry. Okej, a więc to jest gierka, to jest trzecia, dlatego ją sobie zagramy. I tutaj nie ma co, lecimy od razu na kamieniste. Pomimo, że mam słaby landing, ale trudno. Polecimy sobie na kamieniste. I chociaż tu może, okej, to tutaj leci ogólnie pół lobby, dlatego bardzo mnie to cieszy. W sensie bardzo mnie to nie cieszy. Mam tutaj broń i ja będę pierwszy. Moje to jest. Nie chce mi się żyć. Zostaw mnie. Niebieskie, no serio niebieskie. No zabij go, kurde. 4 HP. No nie, kurde. Tak się czuł, że to jest zły pomysł, żeby tu lecieć. Ale ostatnia próba to chciałem, kurde, żeby... Tak, chciałem, żeby ten film się zakończył. Oczywiście żartuję, ale po prostu chciałem. No i zaryzykowałem, no i się właśnie widać, jak bardzo żem zaryzykował. O, że jeszcze szybciutko sklep pokażę. Okej, to w sumie nic się nie zmieniło. Tutaj tych letnich wam nie będę pokazywał. Szybko przewiniemy sobie. Okej, to jest jakieś fajne, ty, okej. Tutaj takie coś, pakiety też nic się nie zmieniło.
Więc okej, to jeszcze 25 poziomów karnetu, ekipaka. Więc no serio, taki mech. A tutaj mamy z tych lepszych, to mamy ogólnie Michaela Jacksona, oczywiście to jest LeBron James. W tamtym filmie się pomyliłem i powiedziałem, że to jest LeBron James. Że to jest Michael Jackson. Dobra, omińmy to, bo sam się mylę. John Cena, emotka, good emotka. Naprawdę. Pac-Man. No, Osika, no ciekawa nazwa, ciekawy skinek, bo to jest taki skin typu jesiennego, szczególnie spodnie tej pani, takie mocno jesienne. Hard emotki. Pokażę tylko te ciekawe, bardziej pokażę. Takie coś typu T, energia słodyczy. Fajna emotka akurat. Ten nowszy skin Galaxy też good, taki god skin, że nie wiem. Serio, zagrałbym se nim, naprawdę kupiłbym, ale nie mam fałdolców. A, jeszcze tu mamy, proszę bardzo. Mam tego skinka akurat. Kupiłem go w sezonie szóstym, bo pamiętam, sezon szósty, rozdział drugi. Tutaj wyróżnione to mamy Ruby, która dostała genialny styl, naprawdę mega ładny skin, styl. Tutaj akurat koleżanka ma farta, bo top nie jest zbyt krótki, top nie jest zbyt długi, przepraszam, i top jest bardzo krótki, połączony z bluzą, jeszcze kaptur, do czego chcę chcieć więcej. Pasiaty siekacz. Ciekawie to wygląda, zamach narzędziem. Okej, to ma nawet style. Ciekawe. No i lotnia, więc sklep pokazałem, więc to na tyle z tego filmiku, filmu, bo to filmik, chociaż to jest taki filmik, bo 15 minut, no, krótko, ale dobra. Ja się z wami ogólnie żegnam, do zobaczenia i cześć.